Cześć wszystkim, z tej strony Polski Scratcher i w tym odcinku pokażę Wam, jak dodawać i użytkować swoje własne bloki. Aby dodać nowy blok, musimy wejść w zakładkę Moje bloki i kliknąć w przycisk Utwórz blok. Pojawia nam się wtedy takie okienko, w którym mamy parę rzeczy, które możemy dodać do naszego bloku. Jest to na przykład etykieta lub dwa rodzaje danych. My zrobimy sobie blok, który będzie nam rysował kwadrat o boku, jaki podamy. Nazwijmy więc nasz blok kwadrat i dodajmy jeden parametr, czyli bok, a dokładnie jego długość. Zatwierdzamy i w naszej bibliotece bloków pojawił się już nowy bloczek, który jak na razie nic jeszcze nie robi. Nic nie robi, bo w tym większym bloku nie określiliśmy, co ma robić. A więc pod tym blokiem definicji wyjaśnijmy, co ten bloczek ma robić. Jako że będzie rysował kwadrat, musi przesunąć się o długość boku, obrócić się o 90 stopni. Tą czynność powtórzy 4 razy. I żeby jeszcze nasz kwadrat było widać, na początku przyłoży pisak, a na końcu podniesie pisak. Jeżeli nie macie tych skryptów, musicie kliknąć tutaj w ten przycisk na dole, gdzie dodajecie rozszerzenia. Ponieważ od niedawna w Scratchu pióro jest jednym z rozszerzeń. A więc spróbujmy, czy nasz blok działa. Wpiszmy długość boku na przykład 47 i kod narysował kwadrat o boku 47. Dobrze, wyczyśćmy sobie wszystko i spróbujmy zrobić bardziej skomplikowany blok, który narysuje nam kilka kwadratów o bokach, jakie podamy. A więc na początku nazwijmy nasz blok i dodajmy dwa parametry, czyli ilość kwadratów i długość ich boków. Dobrze. I pod tym blokiem definicji wykorzystamy już istniejącą procedurę kwadrat. Będzie on rysował kwadrat o długości bok, czyli taką, jaką podamy. Będzie obracał się w bok i tak, żeby wszystkie kwadraty były rozłożone równomiernie, będzie się obracał o 360, czyli pełny kąt, podzielić na ilość kwadratów.
Całą tą procedurę powtórzy tyle razy, ile kwadratów ma narysować. I to byłoby na tyle. Sprawdźmy, czy działa. Narysujemy sobie 5 kwadratów o boku 40. Działa. Kot narysował 5 kwadratów o boku 40. Oczywiście działa to też z różnymi innymi liczbami. I w tym odcinku byłoby na tyle. Dziękuję, jeżeli wytrwaliście do końca. Cześć.